Gdzie jest Goplana nasza królowa? Śpi jeszcze w gople. I woń sosnowa, i woń wiosenna nie obudziła królowej naszej? Woń taka miła. Czyliż nie słyszy, jak skrzydełkami czarne jaskółki biją w jezioro, tak, że się całe zwierciadło plami w tysiące krążków? Zanadto skoro zbudzi się jędza i będzie do pracy nas zaprzęgać. To w puste żołędzie wkładać jaja motylic, to pomagać mrówkom budującym stolice i drogi umiatać do mrównika wiodące. To majowym krówkom rozwiązywać pancerze, aby mogły latać, to zwiedzać pszczele ule i z otwartej księgi czytać prawa ulowe lub rotę przysięgi na wierność matce pszczelej od zrodzonej pszczółki. To na trzcinę jeziora zwoływać jaskółki albo wróblowi wmawiać, że pięknie świegoce, aby ciągle świegotał nad wieśniaczą chatą. Pracuj jak koń pogański, pracuj całe lato, a zimą śpij u chłopa za brudnym przypieckiem, między garnkami, babą szczerbatą i dzieckiem. Bo też ty jesteś leniwy, chochliku. Patrz na jezioro, ach, patrz, na słońca promyku wytryska z wody goplana, jak powiewny liść ajeru, lekko wiatrem kołysana, jak łabędź, kiedy rozwinie uśnieżony żagiel steru, kołysze się, waha, płynie. I patrz, patrz, lekka i gibka, skoczyła z wody jak rybka, na nezabutek warkoczu wiesza się za białe rączki, a stopą po fal przezroczu brylantowe iskry skrzesza. Ach, czarowna, któż odgadnie, czy się trzyma z fal obrączki, czy się na powietrzu kładnie, czy dłonią na kwiatach się wiesza? Ona ma wianek na głowie. Czy to kwiaty, czy sitowie? O nie, to na włosach wróżki uśpione leżą jaskółki. Tak powiązane za nóżki kiedyś, w jesienny poranek upadły na dno rzeczułki. Rzeczułka rzuciła wianek, wianek czarny jak hebany, na złote włosy goplany.
Radzę ci, uciekajmy, mój Skierko kochany. Wiedźma gotowa zaraz nową pracę zadać. Albo obracać młyny, skąd woda uciekła biednemu młynarzowi, lub każe spowiadać leniwego szerszenia, nim pójdzie do piekła za kradzież słodkich miodów, lub malować pawie. Więc uciekaj, ja się bawię. Promienie słońca przenikły jaskółeczek mokre piórka. Ożyły, pierzchły i znikły, jak spłoszonych wróbli chmurka, królowa nasza bez ducha. Zadziwiona stoi, słucha, nie śmie wiązać i zaplatać kos rozwiązanych. Nie wie, czemu wianeczkowi uwiędłemu przyszło ożyć. Skąd mu latać? Goplano, goplano, goplano!
Narwij mi róż, chochliku, poleciał mój wianek.
Już się zaczyna praca.
Czy to jeszcze rano?
Pierwsza wiosny godzina.
Ach, gdzież mój kochanek?
Co mi rozkażesz, królowo? Zadaj piękną jaką pracę, winąć tęczę kolorową albo budować pałace?
Nie.
Chcesz tronów z wypłakanych nieba chmurek? Czy ci przynieść pereł sznurek? Z owych pereł, które dają lep na ptaszki, ale mają takie blaski, takie wody, jak kałakuckie jagody. Rozkaż pani, co pod słonkiem, co na ziemi, wszystko zniosę. Drzewa, kwiaty, światło, rosę. Co nad ziemią, w ziemi łonie, dźwięki, echa, barwy, wonie. Wszystko, o czym kiedyś śniły myśli twoje w jezior burzy kołysane.
Skierko miły, ja się kocham.
W czym? Czy w róży bezcierniowej? Czy w kalinie? Czy w czterolistnej kończynie? Może w kwiatku niech Bóg świeci? W czym się kochasz? Poszlij skierkę, a przyniesie ci kochanka i wplecie cię do twojego wianka i będziesz go wiecznie miała, pieściła i całowała do przyszłej wiosny poranka, do drugiego kwiatu w wieku.
Ach, ja się kocham, kocham się w człowieku.
To ludzkie czary.